Dziś zabieram Cię w krótką, ale naprawdę mocną, <laughs> dobrą podróż do Twojej wyższej częstotliwości. Jeśli pracujesz z podświadomością, manifestacją i energią, wiesz dobrze, że Twój stan wewnętrzny jest fundamentem każdego dobrego rezultatu, każdego sukcesu. Ta praktyka, którą tutaj dzisiaj zrobimy, podniesie Twoją energię natychmiast, dlatego zostań ze mną do końca. Osoby, które spełniają swoje pragnienia, realizują swoje cele, nie różnią się niczym szczególnym od tych, którzy tego nie robią, którzy mają z tym pewne wyzwania. Natomiast różni je jedno. Te pierwsze wiedzą, jak działa ich umysł i wykorzystują prawa wszechświata na swoją korzyść. Chcę Ci przedstawić dziś koncepcję częstotliwości emocjonalnej i jej rolę w manifestacji. Jedna z teorii manifestacji mówi, że nieustannie emitujemy częstotliwość wynikającą z naszych emocji, z tego, co czujemy. W manifestacji nie przyciągasz tego, czego na poziomie logicznym chcesz, pragniesz, tylko to, czym tak naprawdę jesteś energetycznie. To oznacza, że nieustannie emitujesz częstotliwość i to wpływa na to, co przychodzi do Twojego życia, na to, co pojawia się w Twoim życiu. Po prostu świat zewnętrzny na to odpowiada. Innymi słowy, otrzymujemy to, co wysyłamy. Kluczem jest więc stan Twojego umysłu i Twojego ciała. Jeśli nie jesteś w dobrej kondycji, na przykład jesteś zła, zły lub y, przestraszona, przestraszony, odczuwasz napięcie, jakiś lęk, dokładnie taką wysyłasz, emitujesz z siebie niską częstotliwość. Jeśli jesteś natomiast w stanie szczęścia, radości, miłości, yy, twórczej energii, kreacji, dobra, wysyłasz tę wysoką częstotliwość dalej poza siebie. I istnieje dosyć proste naukowe wyjaśnienie, prawo rezonansu sympatycznego. W muzyce pokazuje ono, że jedna rzecz może fizycznie wpływać na drugą, nawet jeśli pozornie nie są bezpośrednio połączone, nawet jeśli ich nie dotykasz. Na przykład uderzasz w strunę w jednej gitarze, a struna w drugiej gitarze nieopodal zaczyna drgać sama. Podobnie dzieje się, jeśli chodzi o struny w pianinie. Uderzasz, uderzasz w klawisze, na przykład w dźwięk, nie wiem, C i podobnie w drugim pianinie zaczynają drgać struny. I dokładnie tak samo dzieje się z Twoimi emocjami. Wpływają na przestrzeń i ludzi wokół Ciebie.
Dlatego pokazuję, jak działa ten mechanizm u ludzi. Ludzie szczęśliwi przyciągają do siebie innych szczęśliwych i szczęśliwe okoliczności. Po prostu rezonują ze sobą, nie wiem, nadają na tej samej fali. Częstotliwość osoby negatywnie nastawionej różni się od częstotliwości osoby szczęśliwej, pozytywnie nastawionej. Nieszczęście lubi towarzystwo i teraz już wiemy dlaczego. Dlatego wszystko w Twoim życiu zaczyna rosnąć, gdy Ty rośniesz, gdy rośnie Twoja energia, gdy Twoja energia się podnosi. Wszystko po prostu sprowadza się do rezonansu i częstotliwości współbrzmienia. Prawo przyciągania sugeruje, że im więcej myślisz o jakiejś rzeczy, im bardziej się na niej skupiasz i im więcej czujesz w stosunku do tej rzeczy, tym większe prawdopodobieństwo, że pojawi się ona w Twoim życiu. Dlatego dbanie o własną energię, podnoszenie częstotliwości jest ważne każdego jednego dnia, aby jak najwięcej korzystać z częstotliwości szczęścia, miłości, radości, kreatywności w życiu na co dzień. Im więcej czasu, mówiąc innymi słowy też, spotykasz się z ludźmi, którzy podnoszą Twoją energię, tym większe prawdopodobieństwo, że Ty również zaczniesz tego doświadczać, a z kolei niebawem inni będą doświadczać też tego dzięki Tobie. Dlatego też to, jakimi ludźmi się otaczasz, naprawdę ma duże znaczenie. Ok, zrobimy teraz krótką technikę, która natychmiast podniesie Twoją częstotliwość. I jeśli tylko możesz, jeśli to jest dla Ciebie bezpieczne, nie prowadzisz auta, nie wiem, nie stoisz na wysokości, to zamknij oczy. I kiedy zamkniesz oczy, wyobraź sobie duży taki ekran przed sobą, nie wiem, duży telewizor albo duży ekran jak w kinie. Zobacz siebie w tej wersji szczęśliwej, w stanie radości, w spokoju, wdzięczności, życzliwości, sukcesu. I zwróć uwagę na wyraz swojej twarzy. Poczuj to nastawienie, sposób, w jaki promieniejesz szczęściem, jaką energią. I teraz wyobraź sobie, że zbliżasz się do tego ekranu coraz bardziej i dosłownie wchodzisz w tę postać, w tę swoją wersję szczęśliwej siebie, w te wyższe wibracje. Dokładnie, stań się tą wersją siebie teraz. I w tym momencie, będąc tą wersją siebie szczęśliwą, mając tę świadomość, tę energię, patrz na świat oczami swojej najszczęśliwszej wersji siebie, spełnionej, pełnej mocy, pewności siebie. I usłysz swój wewnętrzny głos, dialog. Jaki on jest życzliwy, optymistyczny, uspokajający.
Wypełniony pewnością siebie, mówiący, wszystko jest dobrze. Jesteś bezpieczna, bezpieczny. Jesteś wspierana, jesteś wspierany. I poczuj, jak dobrze jest być w tym stanie wyższych wibracji. Poczuj, jak dobrze jest być w tej energii. I teraz zwróć uwagę, w której części ciała czujesz to najbardziej. Nadaj teraz temu kolor. I pozwól, by ten kolor popłynął w górę, przez szyję do głowy. Całe Twoje ręce wypełnił, dłonie, klatkę piersiową i popłynął w dół do brzucha, bioder i wypełnia również całe nogi. I teraz jeszcze podkręć go, podkręć ten kolor jeszcze bardziej, rozświetl go. Podwój intensywność. Jeszcze raz rozświetl go, podwój ten blask. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I oddychaj, będąc w tej energii. I teraz wyobraź sobie, uznaj, że ten kolor otacza Ciebie i otacza Ciebie przez cały dzień. We wszystkich obszarach Twojego życia, w relacjach, miłości, w zdrowiu, pieniądzach, karierze, decyzjach. Wypełnia każdą minutę Twojego dnia. Cokolwiek dzieje się w ciągu dnia, wróć do tego miejsca w sobie, skąd roztacza się w Tobie ten kolor i rozświetl go i otocz się nim. Tak wygląda Twoja wyższa częstotliwość. To jest Twoje nowe pole, pole, które zgodnie z prawem rezonansu przyciągnie wszystko to, co nadaje na tej samej fali. A gdy będziesz gotowa, gotowy, <laughs> wróć i otwórz oczy i zobacz, co zmieniło się w Tobie. To wszystko na dziś. Dla tych, którzy są tu pierwszy raz, nazywam się Urszula Jaworska i jestem hipnoterapeutką, mentorką e, liderek liderów, twórczynią Akademii Sukcesu i Klubu Diamentów, przestrzeni, gdzie nierealne zamieniamy w rzeczywistość. Na co dzień pomagam kobietom kochać siebie bardziej, cenić wyżej, zarabiać więcej i pokazuję, jak zmieniając myślenie, zmienić swoje życie. Na moim kanale znajdziesz medytacje hipnotyczne, aktywacje obfitości, afirmacje, materiały o podświadomości, sukcesie, finansach. Wszystko to, co wspiera Cię w tworzeniu życia, które naprawdę chcesz prowadzić.
A jeśli to ćwiczenie wsparło Cię, zostaw proszę łapkę w górę, napisz w komentarzu, jak się teraz czujesz. A jeśli chcesz wejść jeszcze głębiej w tę pracę, być w energii transformacji, motywacji, obfitości i codziennych praktyk, które Cię wspierają, to ja zapraszam Cię oczywiście do jednej z moich przestrzeni, Akademii Sukcesu albo Klubu Diamentów. Linki i opis znajdziesz poniżej. To są miejsca, w których miesiąc po miesiącu tworzysz nową wersję siebie, nowe standardy, oczywiście nowe rezultaty. A teraz dziękuję Ci za tę wspólną chwilę i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku.